Ostatnie dni w świecie A I bez wątpienia należą do Google i do ich nowego modelu językowego wykorzystującego sztuczną inteligencję Gemini, który jest dostępny w Bardzie, który w Polsce prawdopodobnie trafi na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, ale inny duży gracz, czyli Meta, e, czyli, e, twórcy Facebooka, Instagrama, e, wprowadzili także swoje rozwiązanie A I, e, które są już dostępne wewnątrz całych, całego portalu. Już teraz możemy przetestować, jak sztuczna inteligencja działa u tego giganta i pierwszy przedsmak, co niedługo będziemy mogli czy to na Messengerze, czy na Instagramie robić i jak wykorzystywać sztuczną inteligencję, która prawdopodobnie trafi prędzej, a może jeszcze nawet szybciej do wszystkich naszych urządzeń i wszystkiego, czym się posługujemy dzisiaj na co dzień. Co prawda jeszcze nie jest dostępne w Polsce i tak naprawdę Meta wypuszcza swoje funkcjonalności A I tylko w Ameryce, ale mamy i na to też sposób, jak już teraz, jeśli ktoś chciałby przetestować choćby generator obrazów, który trafił we wszystkich funkcjonalnościach A I w Mecie. Przede wszystkim Meta wprowadziła asystenta, który będzie dostępny w Messengerze i jak widzimy tutaj e, zbiór funkcjonalności, e, jak może nam pomóc. E, tak jak wspomniałem, jest dostępny na razie tylko w Ameryce, e, ale już teraz w Messengerze możemy korzystać ze sztucznej inteligencji tak naprawdę bez limitów i możemy tworzyć czy obrazy, czy pytać Mety, co e, wykorzystać go w formie czatu G P T, jak, jak na przykład znamy, też prosić o rolki. No, wygląda to bardzo ciekawie. Coś, co na pewno będzie warto przetestować. I kolejna rzecz oprócz asystenta A I, czyli tworzenie obrazów, Imagine Meta A I, czyli alternatywa, czyli konkurencja do Midjourney, do dall-e trzy, czy do Adobe Firefly. Kolejny duży gracz. Jak ostatnio przeczytałem, niedługo lodówki też będą potrafiły generować obrazy. Prawdopodobnie, zwłaszcza że niektóre lodówki mają wbudowany tablet, to myślę, że już dawno potrafią <laughs> generować obraz, ale to dla nas, dla konsumentów, myślę, tylko coraz lepsze rozwiązania, bo mamy coraz więcej możliwości, gdzie możemy tworzyć swoje nowe twory i testować sztuczną inteligencję. I, i to są, to są nowe rzeczy, które Meta wprowadza, które niestety są dostępne tylko w Stanach Zjednoczonych. E, zobaczmy, co jeszcze wprowadziła e, albo wprowadza Meta. E, jesteśmy na, na portalu The Verge, gdzie też rozbijają tutaj i pokazują, jak na przykład skorzystać z tych nowych możliwości. Musimy wpisać komendę, podobnie jak ma to na przykład w Midjourney, aby móc skorzystać z naszych wszystkich funkcjonalności A I. I, i już teraz Amerykanie mogą testować Meta A I asystenta. Ciekawe, jak to będzie się zachowywać. Ciekawe, czy będzie realną konkurencją dla wielkich świata sztucznej inteligencji. Prawdopodobnie przekonamy się za jakiś czas. Już teraz możemy zobaczyć, co tak naprawdę potrafi generator obrazów A I od Mety. I tutaj chciałem Wam pokazać porównanie pomiędzy czterema najpopularniejszymi generatorami obrazów A I, czyli firefly, Midjourney i dall-e trzy. No i właśnie nowy Meta Imagine. I jak widzimy, efekty są bardzo obiecujące. Myślę, że jesteśmy na tym samym poziomie, czyli dostaniemy czwartego mocnego, dużego gracza, nie, nie wspominając o tych mniejszych rozwiązaniach jak Stable Diffusion, Leonardo czy wiele innych. Widzimy, że Imagine nie poradził sobie przez jakieś ograniczenia tutaj z pixelartowym obrazem, ale oprócz tego daje naprawdę przekonujące obrazy i, i to tylko pokazuje, że to jest co najmniej tak dobre jak wszystkie inne rozwiązania. A żeby skorzystać z tego generatora obrazów A I, musimy wejść na stronę imagine kropka meta kropka com, która będzie też w opisie do tego filmu. I jeśli chcecie już teraz przetestować, to zapraszam. Będziecie musieli zalogować się na swoje konto na Facebooku i utworzyć konto na Mecie. Prawdopodobnie jeśli nie będziecie mieć, no to będziecie mogli wykorzystać ten adres mailowy, który macie powiązany ze swoim Facebookiem. Stworzenie konta to jest kilka sekund, ale prawdopodobnie <laughs> dostaniecie komunikat, że Imagine Meta jest niedostępny w Polsce i na razie, na razie nie możemy z niego skorzystać, ale na przykład wykorzystując jakiś prosty dodatek V P N do przeglądarki, możemy zmienić naszą lokalizację na Stany Zjednoczone. Jak widzicie, mogłem skorzystać. Nie zachęcam, jestem tutaj mocno neutralny. Jeśli chcecie już teraz przetestować, to sprawdźcie V P N-em. Jeśli nie, to prawdopodobnie za jakiś czas dla wszystkich użytkowników będzie to dostępne. Tylko opcja, że możemy przetestować już teraz Imagine. No i możecie zobaczyć, wpisałem komendę, żeby stworzyć fotorealistyczne zdjęcie na przybliżeniu.
Tak, tak naprawdę portret baristy w kawiarni Specialty. No i obrazy, które dostaliśmy, naprawdę są ciekawe i, i to tylko potwierdza te przykłady, że Imagine i generowanie obrazów przez Metę jest świetne i prawdopodobnie będzie tylko coraz lepsze i to jest fajny początek, fajny start i myślę, że możemy już wyczekiwać, kiedy te wszystkie funkcjonalności dotrą poza Stany Zjednoczone. Dajcie znać, czy już testowaliście, czy słyszeliście o Meta A I, jak się zapatrujecie, jak się też zapatrujecie na to w obliczu ostatnich nowości od Google i od Gemini, które zrobiły wielkie wrażenie i które trochę zgrzytu wprowadziły, kiedy się okazało, że nie wszystko zostało spreparowane, nie wszystko zostało pokazane w czasie rzeczywistym, a część mogła rzeczy być spreparowana. Myślę, że to temat też na inną rzecz, że, że tak jak, jak też poruszyłem w moim poprzednim filmie na, tym, na ten temat, że, że nie wszystko musiało być tam pokazane w stu procentach, jak jest w rzeczywistości, ale, ale to jest inna kwestia. Także dajcie znać, co o tym sądzicie. Jeśli czujecie, że przekazałem wam wartość, coś ciekawego, bardzo proszę o zostawienie subskrypcji, łapki w górę, łapki w dół, komentarza. Wszystkie reakcje bardzo mile widziane i za wszystkie bardzo uprzejmie dziękuję. Zapraszam do moich poprzednich filmów, następnych. Bardzo dziękuję za dzisiaj. Do usłyszenia. Hej!